No powiem wam tak, jestem już przy samym otworze, no ale coś mnie no niemile zaskoczyło. Przed chwilą spotkałem turystkę, przechodziła sobie tędy. Pytam jej, czy nie wie nic na temat tego, co tu się stało. Zobaczcie sami. No witam was dzisiaj wszystkich serdecznie. Jesteśmy w Mysłowicach Słupnej. Będziemy kręcić się po tych lasach. No, Mysłowice znajdują się blisko Katowic w województwie śląskim. Przed nami Muzeum Pożarnictwa. Całkiem ciekawy obiekt. Można go sobie odwiedzić. Ale my skupimy się dzisiaj na odwiedzeniu po pruskiej, po niemieckiej sztolni. Najprawdopodobniej odwadniającej. No zobaczycie to sami. No wchodzimy pomału w las. Zobaczcie, po prawej lodowisko na Słupnej. Muzyka gra, ludzie się cieszą, jeżdżą na łyżwach. No powiem wam o tej sztolni. No, dowiedziałem się w roku 1980 od znajomego mieszkającego właśnie w Mysłowicach, ale jakoś no nie było mi to po drodze. Minęły lata. Poznałem pewnego chiropterologa, człowieka, który liczy, bada i tak dalej, zajmuje się nietoperzami. Wybrałem się tu z nim. On sobie szukał nietoperzy. Ja zrobiłem sesję fotograficzną. Obiekt mi się świetnie spodobał. I powiem wam, 2004 roku no zrobiłem tutaj dokumentację kartograficzną obiektu. No przebiega tędy czerwony i zielony szlak turystyczny. No las jest świetny. Można tu spotkać dziką zwierzynę. No jeszcze parę dobrych metrów. Będziemy przechodzić przez torowisko. No muzyka z lodowiska ucichła, a odpaliła się teraz ptasia muzyka. No wszędzie słychać ptaki.
No zobaczcie na to, jak tu ładnie. Mamy około minus 10 stopni obecnie. Słońce wspaniale przebija się przez chmury. Nad ranem intensywne opady śniegu. W nocy tak samo. Dzień wcześniej też. No rewelacyjny klimat na wycieczkę. No pomału wchodzimy na nasyp kolejowy. Przejdziemy przez torowisko, które tędy przebiega. Ale niespodzianka, powiem wam. Przebiegało. No całkiem niedawno tędy przebiegały dwie nitki kolejowe. No, widocznie, wiem chyba, z czym to jest powiązane, albo wydaje mi się, pobliska kopalnia Mysłowice no, poszła do likwidacji. Najprawdopodobniej te tory mają coś wspólnego z tą kopalnią i węglem. Ale to takie moje przypuszczenia. My idziemy dalej, zobaczcie na to. Słup elektryczny. No leciwy, leciwy, drewniany. No powiem wam, jestem w Mysłowicach, Słupnej, jak już powiedziałem. A czuję się, jakbym był w górach, w jakimś Beskidzie Śląskim, Żywieckim, czy coś w tym stylu. Po prostu drzewostan w tym miejscu to jest imponujący. No przeczuwam, że jakiś mikroklimat na to tutaj wpływa. No coś wam zdradzę. <laughs> Ja nie potrafię usiedzieć w domu. Nogi mnie wszędzie niosą. Po prostu no, lubię zwiedzać miejsca historyczne, przyrodnicze, no i tym podobnie. No jesteśmy już blisko sztolni. No ja przyszłem stąd. Jesteśmy na takiej krzyżówce. Podążamy w prawo. Obiekt znajduje się w lesie po lewej stronie, a tutaj na skarpie jest otwór, który obecnie no, jest zatkany. No, w środku w obiekcie trzyma się woda, chyba że korek puścił i wody nie ma. No zobaczymy to, jak będziemy wewnątrz. Czy to nie Beskidy? Nie, to tylko Mysłowice.
Powiem wam, mam takie małe obawy, nie wiem, czy tam iść. Albo dzikie świnki, albo łosie. No coś jest w okolicach otworu. Stanąłem, poczekam, poobserwuję. No mam nadzieję, że uda się dzisiaj tam dotrzeć. Jestem dosłownie jakieś 70 metrów od otworu. No powiem wam tak, jestem już przy samym otworze. No ale coś mnie no niemile zaskoczyło. Przed chwilą spotkałem turystkę. Przechodziła sobie tędy. Pytam jej, czy nie wie nic na temat tego, co tu się stało. Zobaczcie sami. Otaśmowane. Uwaga, zakaz wstępu. Nie wiem, podejdę kawałek. Nie wiem, czy to zamurowano, czy tam coś runęło. A przez środek obiektu płynie rzeka. No na razie nie widzę, żeby tu coś dziwnego miało się wydarzyć. Dobra, odpalam światło. No i ruszymy do przodu. Zobaczymy, co jest grane. No dobra, ruszamy pomału. A zapomniałem wam powiedzieć, że ta sztolnia ma 253 metry długości. Tak mi to w moich obliczeniach kartograficznych wyszło w 2004 roku, jak już wcześniej mówiłem. No widzę, że tu jest sucho. A zawsze płynęła woda. Przy otworze jej trochę było, tutaj nie ma. No za to jest błotnisto, ale to normalne. Przejdziemy może na drugą stronę, bo buty robią się coraz cięższe, to może będzie lepiej. Powiem wam jeszcze. No idę tu z taką małą obawą, ale no może już nie do końca jakoś. Po latach mi to przeszło. Byłem tam przy otworze. Jakieś 5 metrów od otworu. Ustawiłem sobie statyw, aparat. Doświetlanie. Robię parę zdjęć, parę seryjnych zdjęć. Zauważyłem, dlatego tu stanąłem. Zauważyłem w tym miejscu, dosłownie gdzieś w tym miejscu, przezroczystą postać. Myślałem, że nogi połamę. Uciekłem z tego obiektu. Obiecałem sobie, że do niego nigdy już nie wrócę. Choć w tamtym roku się przełamałem i byłem tu. Jestem i w tym. No ja na przykład w duchy wierzę, nie wiem jak wy, ale... Co to był za duch, kogo, co tu się wydarzyło? Nie wiem. Dobra, woda opadła z tego co widać. Tylko jest strasznie miękko. No zobaczymy tam, bo tam zawsze Jest taki kominek u góry. O, powiem, miękko się robi, miękko, bardzo miękko. Nie wiem, czy dojdę do tej wody, bo woda jest. Jest kominek z lewej strony. Zapadła się tu ziemia. I kominek, zaraz wam powiem, muszę to przejść. Zobaczcie, zapadła się ziemia, kominek jest tutaj. Do powierzchni. Do tego się obawiałem. Mówiłem o wodzie, choć nie ma jej dużo, ale jest. No wszystko jest zalane. Sztolnia kontynuuje się dalej tam. No myślałem, że wrócę tędy, że nie dojdę do tego miejsca. Będę musiał innym otworem tutaj się przedrzeć, ale udało się. Dobra, schylamy nisko głowę. Przechodzimy. Zobaczcie na ten zwał ziemi z lasu. Kawałek choinki. Ktoś pewnie ją wrzucił, tą gałązkę. No fajnie wytrąca się tu mleko wapienne. Zaczątki takich małych stalaktycików, ale no nie mają tu szans długiego bytu, no gdyż obiekt jest bardzo dobrze wentylowany dwoma otworami wlotowymi. To był taki murek oporowy, też nie wiadomo, o co chodzi. No, mnie się wydaje, że tutaj były drzwi, murek był wyższy. Ale to tylko moje przypuszczenia. No zobaczcie, jak się biało w pewnym momencie zrobiło. To mleko wapienne naprawdę robi świetne wrażenie. O, pokazała się woda. To ciekawe, bo ja jej nigdy tu nie widziałem. Zerkniemy jeszcze do tyłu. O, u góry wytrąca się mangan. Zobaczcie na to. To czarne to po prostu mangan. Tak patrzę za nietoperzami, czy coś tu gdziekolwiek wisi. Ale powiem wam, jak na razie kompletnie nic. Oj, ale błoto przede mną. No cóż, kto powiedział, że będzie łatwo? Wejdziemy sobie na takiej fajnej polance w lesie. Pokażę wam to wszystko. No zastanawia mnie ta tabliczka, zakaz wstępu i tak dalej. Nie wiem, o co chodzi. Czy dla bezpieczeństwa? No ale nigdy takich numerów tutaj nie było. Jeżeli ktoś coś wie z moich subskrybentów na ten temat, proszę napiszcie w komentarzach.
Zobaczcie, jak ładnie wypłukane otoczaki i nie tylko, cegła i tak dalej. O Jezu, już wam mówię. Nie wiem, co tu jest grane. Czy ten obiekt będzie turystyczny, czy coś w tym stylu. Ten otwór wlotowy był bardzo ciasny i malutki. Trzeba było się wczołgać w niego. No i wejść, a teraz? No proszę, zobaczcie, jakie zmiany nastąpiły i też zakaz wstępu. No naprawdę ciekawe. No wyszedłem z obiektu. Tak wcześniej wspomniałem, no była taka mała dziura do wczołgania się tutaj. Ktoś rozebrał po prostu ten budulec. Nie wiem po co. No dobra. Pójdziemy na polankę. Oj, chyba muszę się wyłączyć, jak na nią dotrę. To się załączę z powrotem, bo no jest tu stromo i ślisko. No dobra, pokonałem niepozorny prożek. Tutaj mamy drugi wlot sztolni pruskiej po niemieckiej. My jesteśmy na takiej polance, ja to tak nazywam. No jest to taka przecinka. A właściwie polanka też, powalone drzewa. O, ktoś tędy szedł. Chyba ta kobieta, z którą przed chwilą rozmawiałem na temat właśnie tego, czy nie wie, co się tutaj po prostu stało, że to tak ogrodzono. Pójdziemy jeszcze przez ten las kawałek. No, zerknijcie na to. Otwór, którym wchodziłem, jest tam, tak? Otwór, którym wyszłem, jest tam. A co jest obok mnie, jak myślicie? No to zobaczcie na to sami. No mówiłem wam, że jest lejek, który się u góry otwarł. Jest to jako trzeci otwór do sztolni. No to jest on. Jesteśmy przy nim. Tak, a propos tej zjawy, którą widziałem, tak mi się to wydaje. No powiem wam, paranormalni z pewnego kanału na YouTubie, no mogliby tu coś nakręcić. Byśmy się przekonali, czy coś tu jest, czy nie. No, zeszłem z tej skarpy przed chwilą, tędy na dół, ale nie na darmo. Chcę wam coś pokazać. W miejscu, gdzie doszłem i była woda, Jest sztolnia. W tamtym roku to coś wszystko było zatkane, woda była wyżej, dlatego nie dostałem się do tego punktu z tym zapadliskiem. Woda sobie odpływa tędy. No trafiłem na jakiś suchy okres najprawdopodobniej. Zajdziemy tam, podejdziemy pod ten otwór. Dlatego udało mi się prawie że suchą nogą przejść dalej. Woda się tu sączy, ale delikatnie. O, byłaby gleba. No, zaliczyłbym solidną glebę. A powiem wam, naprawdę ogień. Długo nie widziałem czegoś takiego. Ha! Jest przyczyna, czemu to zagrodzono. No w tym miejscu nastąpił zawał. Masakra. Czyli tak jakby się sprawa wyjaśniła, ale jeżeli ktoś coś wie więcej, piszcie w komentarzach. Ale chyba o to chodzi. Dobra, ja idę pomału do góry. No jestem już u góry. No naprawdę zaskoczyło mnie to, co zobaczyłem, ten zawał. No powiem wam, ta pruska, poniemiecka sztolnia, nie wiadomo dokładnie z jakiego jest roku, po co ją drążono. No przypuszczenia są takie, że to była systemem odwadniającym jakiejś kopalni, ale naprawdę w bardzo dziwnym miejscu. No ale może po latach kiedyś to się wyjaśni. No powiem wam z kuli, że mój materiał no, jest dzisiaj bardzo krótki. Przemieszczę się jeszcze w pewne miejsce i tak na deser pokażę wam coś bardzo, ale to bardzo historycznego. No nie jeden pewnie o tym słyszał. Ale zobaczymy, jak to miejsce wygląda po latach. A jest to związane z zaborami. No dobra, ja powoli przemieszczam się w pewne historyczne miejsce. Zobaczcie na to. Warto odwiedzić to muzeum. Muzeum Pożarnictwa Słupnej w Mysłowicach. No powiem wam tak, jesteśmy już na miejscu. Jesteśmy w okolicach Trójkąta Trzech Cesarzy. Gdzie w latach 1846 a 915 zbiegały się granice trzech europejskich mocarstw biorących udział w rozbiorze Polski. Mianowicie Prus, Austrii, no i Rosji. Za chwilę podejdziemy w to miejsce.
No zerknijcie na to, co tu jest. Znajdujemy się obecnie w Sosnowcu. Przed chwilą byli żeśmy na Słupnej w Mysłowicach. Trójkąt Trzech Cesarzy jest tutaj. No podążamy. Idziemy, zobaczymy. No odnowiono to miejsce. No nie wygląda tak jak dawniej, ale niesamowita historia. No kilkadziesiąt lat temu, powiem wam, to miejsce to strasznie było zaniedbane. Tak jakby wszyscy zapomnieli o historii. No ale w czasach obecnych zrobiono tutaj alejkę dojściową z latarniami, tablice informacyjne. Za chwilę zobaczycie, jak łączy się rzeka Biała z Czarną Przemszą. Właśnie to słynne miejsce. Tak a propos, po drugiej stronie rzeki, po tamtej, stała wieża Bismarcka, no, którą wysadzono, rozebrano w powietrze. Właśnie rozebrano, wysadzono to mało powiedziane. Albo była potrzebna na budulec, między innymi katedry w Katowicach. Choć ponoć jakieś fragmenty porzucone leżą do tej pory w Siemianowicach Śląskich, w okolicach kolei. Ile w tym prawdy? Nie wiem. Odwiedzę to miejsce, pokażę wam to kiedyś. A my powoli wdrapujemy się po schodach do góry. No i zobaczycie historyczny kawałek terenu między Sosnowcem a Mysłowicami. Oto on. No naprawdę powiem wam, no miasto zrobiło kawał dobrej roboty. Tam stała wieża Bismarcka. Widać, można tutaj przyjść, posiedzieć, odpocząć, zrobić sobie ognisko. Tam łączą się dwie rzeki, Biała z Czarną Przemszą, jak już wcześniej wspomniałem. Idziemy, podejdziemy. Nawet jest obelisk. Dawniej, tak jak wspominam, nie było nic, po prostu nic. Tu był busz, wszystko było zarośnięte. I to okropnie. No dobra, podchodzimy. Zobaczcie, w 2007 powstał ten obelisk. Nie wiem, czy to dobrze widać, bo słońce strasznie razi. No teraz chyba tak.
Zobaczcie, no, owe rzeki, Białą i Czarną Przemszę. No wody te nie są zbytnio czyste. Z tego co wiem, no jest tu bardzo dużo ryb. Ale zjedzenie ryby z takich rzek, no to albo śmierć, albo wiadomo co. No słyszycie pewnie pociąg, albo i nie. No bo ten most przed nami, no po tym już nic nie jeździ, a po tamtym może się pokaże zaraz. Nie do końca to stąd widać. Czynnym, no jeszcze coś funkcjonuje. Oj, silny wiatr. No woda naprawdę brudna, ale jest tu głęboko. Tak można zamknąć sobie oczy i pomyśleć, jak to było podczas rozbioru Polski, zaborów. Tu granica, tu granica i tam też granica. Jeszcze podejdziemy do takiego miejsca. No zawsze mi się to kojarzy, jakbym był gdzieś w górach, kurde, przy jakiejś górskiej rzece. Pokażę wam to za chwilę. No jestem już prawie na miejscu. Zobaczcie, jak tu woda się wypłyca. Jest też taki próg. No wspaniale, jak w górach. Przypomina mi to rzekę Sołę z okolic Węgierskiej Górki w Beskidzie. Ale tutaj dopiero można zauważyć, no jak ta rzeka jest zanieczyszczona, jak ona jest brudna. No ale chociaż można jej trochę posłuchać. No ja już powoli będę kończył mój materiał na dzisiaj. Jeżeli film się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów, subskrybujcie mój kanał. Serdecznie dziękuję. Zobaczcie na te pale tu w wodzie. Stary falunochron nadbrzeża. No i życzę miłego oglądania następnych moich odcinków.